Mam przyjemność zaprezentować wystawę Prywaciarze – początki polskiej mikroprzedsiębiorczości, którą zorganizowała Fundacja Akademia Liderów Innowacji Przedsiębiorczości Bogusława Federa. Wystawa dokumentuje historię mm, tych osób, które tworzyły prywatną przedsiębiorczość w latach czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć i losy tych ludzi, a także przeszkody, jakie ówczesne władze stawiały ludziom, których nazywano, określano mianem prywaciarzy. Wystawa składa się z części obrazowej, to jest dwadzieścia osiem plansz pokazujących historię przedsiębiorców, zdjęcia unikalne tych ludzi, którzy tworzyli tę przedsiębiorczość, zawodów unikalnych. A druga część wystawy to przedmioty z tamtych lat, z, również z unikalnymi rzeczami, na przykład maszynką do produkcji wkładów długopisowych, czy maszynką zakładu fryzjerskiego, która służyła do robienia loków. Zachęcam wszystkich do oglądania tej wystawy i zachęcam do dokumentowania własnych przedsiębiorców z tamtych lat.